Piękny i nowy przedsionek Ocean Ventura Camping. Rozmiar około 1000, za chwilę to zmierzymy i sprawdzimy. Szerokość, moi drodzy, w każdym bądź razie takie 2,50, 2,60, także nie jest to standardowo 2,40. Jest dużo, dużo większy. I stan nowy, naprawdę. Zobaczcie, ładny biały kołnierz. Czarny, niewyblaknięty, naprawdę tak jakby był rozkładany tylko i wyłącznie przez nas. Zobaczcie, taki fajny odcień szarości. Ładna, czysta kratka wentylacyjna, także naprawdę bajka. Na zdjęciu wszystkie dodatkowe rurki tutaj, tutaj. Także jest tego naprawdę bardzo, bardzo dużo. Piękna moskitiera po całym oknie, po całej długości kedra. Zobaczcie, kedraż leży na ziemi. Zresztą jak ma nie leżeć, jak przedsionek dużo za duży na naszą przyczepę. No i prosty metalowy stelaż, a fierany akurat w tej wersji na rurki zakończone takimi plastikami, więc się to na pewno nie wyłamie. Tutaj jeszcze takie uszycie, takie zabezpieczenie, żeby nie było widać tej rurki, także myślę, że mega ogromna wartość. Ventura Camping. Stan nowy. Zapraszamy serdecznie i firanki w groszki.